Siemanko, jestem Super Adek, a dzisiaj gramy razem z moim kolegą. Przywitaj się.
Siema, z tej strony jasiox, ty.
Siema, jego kanał będzie w opisie i chyba w karcie, o ile nie zapomnę dodać. I dzisiaj będziemy grać na One Blocku. Przepraszam was oczywiście za to, że bardzo długo, bardzo długo nie było odcinka żadnego na moim kanale, ale wiecie, są wakacje, nie chciało mi się zbytnio nagrywać, no ale specjalnie tutaj jasiox kupił dla nas na Bedrock Edition mapę, która jest bardzo rozwinięta, dlatego szykuje się, myślę, że fajna, długa seria i ogólnie to będą dwie perspektywy, nie? To już w sumie możemy zacząć kopać.
Ja zacznę jeszcze. Tutaj dzień dobry wszystkim, wszystkim widzom.
Dobra.
Dzisiaj jesteśmy z Adkiem i będziemy grać One Block Skyblock. Nowa seria. Przywitaj się.
Siema, ja jestem Super Adek.
No, jego kanał będzie w opisie. I co, zaczynamy. To kopiemy to. O kurde.
Dobra, dobra. O!
No, no.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dobra.
No.
Powiększyłem coś.
O, dobrze, dobrze, chodź.
Przejdź tam na swoje, dobrze.
O, drewno.
Oczywiście moja znaczy...
Daj mi drewno, daj mi drewno, daj mi drewno.
Dobra, masz. Moja, to do widzów Jasioxa. Moja perspektywa jest na kanale Super Adek, a do moich widzów to Jasioxa perspektywa jest na moim kanale. Znaczy na jego, tak. Sorry, dawno nie nagrywałem i trochę jestem zestresowany, nie ukrywam.
Mhm.
Dobra, dobra. To nie kopiemy, ale... Dobra, ale tu są jakieś warzywa, buraki i tak dalej.
Dobra, mamy...
Dobra, dobra. Zaraz pewnie będzie jakieś kamień. Kop, kop. Może będzie jakiś kamień czy coś.
Nie mogę. O, czekaj. O.
No niestety czasami... O, o!
O!
Growa! Growa, krowa! Dobra. Chwilę, ja na chwilę pójdę na ZW. Weź coś mów do widzów. Zaraz będę.
Kurde, bedrock.
Zaraz będę.
Więc widzowie, nowa seria. Zobaczymy, jak się da. Zaraz się zupgrade'uję to. Stage 1. Savana. O, dobra, będziemy mieli ten. Kurde, Adek wziął to ode mnie. A to... Czemu on wszystko kradnie tutaj? Ej, weź mi oddaj to drewno. Jak tam jesteś.
Dobrze, widzowie.
Oddaj mi drewno, to co masz. Oddaj mi całe drewno, jakie masz.
Dobrze, widzowie, już jestem. Mam nadzieję, że tutaj Jasiox coś wam mówił.
Oddaj.
Czemu ty tak zrobiłeś?
Wiem.
Dobra, zepsułeś trochę. O kurde, ja zepsułem.
Dobra.
O nie! O nie! Spadła nam jedna ziemia, widzowie. Ej, ale teraz, dobra, to jest ten blok. Ja może będę kopać.
Tragedia.
Dobra, dobra. To jakieś drewno, jest deska. Tylko co z tą krową? Są liście. O! Dębowe drewno, dobra. Akacjowe. Dobra, dobra. Co tu teraz?
Chcesz kilo?
I nie mam. Ej, bo to jest kolejny level przecież. To już zaraz powinien być ten.
No tak.
Ten powinno być zaraz to. Kamień, kamień. Mamy kolejny level. Dobrze, widzowie, chyba ja się tutaj zajmę, ty się zajmij kopaniem. Ja zrobię pół płytki i przejdę do wyspy nowej. Boże, krowo.
Dobra.
Krowa mi wchodzi.
Ja w tym czasie zrobię.
Tam jest kolejna krowa! Dobra, ja tam idę już. Ty tutaj kop. No weź coś tam do swoich widzów, powiedz czy coś.
No jestem, widzowie.
No bo ty w ogóle nie komentujesz.
Sorry, tak się nie odzywam.
Ja to komentuję, ja się nauczyłem.
No, jakby ty jesteś stworzonym youtuberem, moim zdaniem, bo jak ja ciebie słyszę, to kurde, nie wiem. Jak ja widziałem teraz twoje przywitanie, to ja naprawdę wiedzę, że ty jesteś lepszy ode mnie.
Widzowie, pewnie nikt tego się nie skapnął, jak ktoś już nie oglądam tego youtubera w sumie, bo on nie nagrywa. I przywitanie gwizdnąłem sobie od Vito Minecraft, ale to tam nieważne.
No.
Gwizdnąłem, przerobiłem. Nikt nie musi tego wiedzieć. Ten, nie zbanowali mi. Ty, ej, wiesz co, tu jest skrzynka, już nie mówię co jest. 3 kule szlamu, redstone, jest name tag, 3 pochodnie, jasnopył 4, oko kresu, 2 patyki, 3 pajęczyny takie do postawienia, TNT i łódka. Nie wiem, do czego połowa z tych rzeczy ma nam się przydać. Ale dobra, i co jest w villagerze? O nie, angielski.
Mam 51 desek drewna.
Ej, ten, widzowie, sorry, że nie przeczytam tego, jak chcecie, to sobie zatrzymajcie, bo ja niestety, ale nie umiem angielskiego. Może na perspektywie od Jasioksa będzie, to weź Jasiox tam przeczytaj.
Miałem.
Przyjdź tutaj i przeczytaj dla twoich widzów.
Czekaj.
Jak chcecie się dowiedzieć, co tam jest i też nie umiecie angielskiego, no to do Jasioxa zapraszam. Serdecznie zapraszam.
Gratulacje, że przyszliście tak daleko, że przygoda się dopiero zaczęła. Mamy znaleźć brakujące oka, oczy z...
Oka! Oczy trafi.
A my znaleźć mamy ten zaginięte oka z Ender
Ender Eye.
i End Portal. Musimy mieć dużo rzeczy, kilofy i takie. I jak jesteśmy gotowi, to idźmy zwalczyć Ender Dragona. Bawcie się.
Dobra, przesuń się, ja tutaj chodzę, tu wszystko zabrałem już. Weź tą skrzynkę może, co? Tam jest skrzynka, ja tam zabrałem wszystkie rzeczy. Nie możemy sprintować. Bo jest... Ej, zaczekaj. Co tam jest? Ja nie mam opcji fajne. Tam jest jakaś skrzynka, widzicie, widzowie? Tam daleko jest jakaś skrzynka. Gdzie najbardziej się opłaca pójść? Myślę, że... O nie!
O nie.
Wywaliło mnie! O nie, widzowie!
To dołożę się jeszcze raz.
Widzowie, wywaliło mnie niestety z serwera. Już tutaj, już wchodzę, dołączam.
Ale dołóż się.
Ale miał być odcinek z Fortnite'a, tylko nie wiem, czy widzieliście, ale tam gdzieś była skrzynka latająca. I ten miał być odcinek z Fortnite'a, ale no Jasiok znalazł taką fajną mapkę, pomyśleliśmy, że a co tam, zagramy sobie, może wyjdzie jakaś fajna seria z tego. Mam nadzieję, że wyjdzie. Ty, ej, dobra, jest kozak, dwie, trzy, ej, te trzy owce na jednej kratce się zrespiły.
No.
Ej, bo ogólnie jest mały problem.
Nie.
Jest noc.
No i?
No i mogą być moby. Tam na przykład. Wiesz co, ja tu mam pochodnie.
Spokojnie, ja mam miecz, więc nie bój się.
Ale ja mam wbudowanego autoklikera w myszce, to możesz mi dać ten miecz.
Ja jestem dobry na piłki, to mogę jeszcze stworzyć jeden miecz.
Dobra. A nie, nie opłaca się! Bo to jest tylko drewniany. Wiesz co? Ja chyba bym zabił tą krowę. Albo przeniósłbym ją. Weź trochę pokop, ja tu ją przeniosę. No. Może ją tak walnę. Dobra, nie spadła i teraz powinna uciec.
Mam...
No nie, no coś tu nie działa. O nie! Widzowie, mam lagi.
Drewno.
O, już lagi jakieś straszne miałem i spadła nam krowa.
No. Drewno.
Dobra. No, dokończę to, co chciałem wcześniej powiedzieć. Widzowie, mi się wydaje, że chyba zrobimy jedną wyspę na odcinek, ale musimy spróbować dzisiaj, Jasiox, pójść do jakiejś wyspy. Nie pytajcie, czemu on ma taki nick. Tak po prostu, ale musimy pójść do jakiejś wyspy dużej. Może tam pójdziemy, co? Bo tam jest dużo drewna, tam będzie dużo drewna, to nam się zwróci.
Dobra.
Tylko trzeba robić półpłytki, trzeba robić.
No w sumie. Ten smok jest ciekawy. Ten smok jest ciekawy.
Ale mi się wydaje, że ten smok będzie na kolejne odcinki, dlatego oglądajcie oczywiście do końca, dajcie łapkę w górę u mnie i u Jasioksa. Subskrybujcie kanał mój Jasioksa, Jasioksa, kurde. I czekajcie na kolejne odcinki oczywiście.
No.
Myślę, że u mnie oczywiście Jasiox może dać inny próg do siebie. Myślę, że dwie łapki w górę to będzie kolejny odcinek u mnie, myślę, że to będzie dobre, bo mój rekord to na pewno no tak mniej więcej 5. Pamiętam, jak z tym Zarixem chyba nagrywaliśmy to. To były też fajne czasy, ale teraz... No to nie pytaj, kto to Arix.
A drugi ci się daje, czy nie?
No niestety na YouTubie nie mogę tego mówić. Może powiem ci off camera.
No.
Ale no mówiłem widzom, że się przeprowadziłem gdzieś tam i już nie mam z nim kontaktu. No niestety widzowie, raz jest dobrze, raz jest źle. Trzeba wszystko przeżyć. Nie można się załamywać.
Bo tutaj mi tylko drewno wylatuje, nie mam niczego innego. Musimy iść na...
Dobra, to co ty na to, że ja może teraz dla moich widzów specjalnie pokopię, a ty zbuduj się do tamtej wyspy, okej?
Dobra, tutaj mi wszystkie są masz, dobra.
O nie, mgła, ale tam trzeba.
Kurde, dużo tego.
Dobra, to weź się przesuń. Tutaj widzowie, myślę też, że niedługo może będzie jakiś shorts.
Czekaj, to czekaj. Crafting szybko.
Jak nagramy kolejny odcinek, będziemy nagrywać kolejny odcinek, to może i nagram jakiegoś shortsa z jakimś może datą kolejnego odcinka, czy coś z kolejnego odcinka wam zlikuję, że tak powiem. Jeszcze oczywiście możecie mi napisać w komentarzach, czy chcecie więcej odcinków z tej serii i oczywiście będę wam przypinać serduszka.
Jasiox chyba też będzie przypinać na jego kanale, dlatego też możecie napisać u niego.
No tak.
Dobrze, my tutaj zrobimy sobie teraz, widzowie, że tak powiem, łopatę. Ej! Piorun tu gdzieś walnął, o Boże.
No tak.
Wczoraj w prawdziwym życiu były pioruny. U mnie przynajmniej były pioruny jakieś, moje standardowe tutaj ułożenie broni. No i, ale to w nocy było jakoś. Nie wiem, to było pierwsza czy coś? Nie wiem, nie wiem. Tutaj teraz, ej, ale serio jest dużo drewna.
No. Dobra, widzowie, stajemy się coraz bliżej tej wyspy. My idziemy, czekaj, na tą wyspę, na tą, tamtą. No więc my się budujemy i ja robię cięcie u moich widzów i widzimy się już, jak będziemy gdzieś tam blisko.
Dobra, teraz u mnie. Ja niestety nie mam opcji do robienia cięć. Może w kolejnym odcinku uda mi się to naprawić.
Ja ci to zrobię, jeśli już.
Niestety też przepraszam was, że no niestety nie ma intra mojego. Legendarne intro było, nawet zmiana raz była. Starzy widzowie pewnie pamiętają moje początki, to były czasy. Miałem serię Skyblock, to było chyba jeden odcinek tylko. Czy na innym komputerze, na komputerze mojego starszego. Ty! Jest kamienny kilof, jakaś skrzynka, kamienny kilof, mlecz, duża paproć, jajko, wiadro wody, wiadro lawy, generator kobla będzie. Trzy kości, cztery kości znaczy.
Nice.
Ej, dobra, to trzeba zrobić te parę craftingów, albo z ziemi otoczymy. Ej, ty, creeper się pojawił u ciebie!
No i chuj.
Ej, nie przeklinaj, family friendly content. O Boże, ale on... O Boże! Zabij! O Boże, mam dwa serca. O nie, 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 nie. Fiusu, mamy problem.
Proszę Państwa. O nie, spadłem.
O nie, jeszcze szkielet tam jest.
A miałem stak drewno. Spadłem.
Straciłeś wszystko. Uważaj.
Ale teraz się dużo, dużo zbudowałem.
Oj, no. <laughs> Czemu nie? A nie, ja mam... Nie, ja jednego drewna nie mam, ale nie, zapisuję się Jakub.
Tak, to dobrze.
Ja zrobię sprawdzić się z tymi mobami.
Dobrze, ja sobie zaraz tutaj też zrobimy sobie mieczyk, widzowie. I spróbujemy tutaj ich rozwalić.
A, dwa moby nie żyją.
Dobra, nie mogę biegać, ale w sumie może sobie podbiegnę trochę. A ta skrzynia, ją muszę rozwalić.
Można biegać.
Dobra. Ile drewno! Milion drewna, widzowie. Ten odcinek się będzie nazywać Zdobyliśmy milion drewna na one blocku. Nie no, żart. Ej, ale najbardziej mnie zastanawia, po co jest ta łódka. Ej, o co chodzi? Days Players. Jeden dzień i mam 199 wykopanych bloków. Okej, że pierwszy dzień już minął. I jest... Mam 199 wykopanych bloków. No dobrze. Ej, radzimy sobie dobrze na razie. Dobra. A bo w sumie dobra, jednak nie robię jeszcze miecza. Chyba to tam idź, a ja sobie tutaj kopię.
Dobra, widzowie. Słuchajcie, widzowie, jest dzień. My już jesteśmy zaraz przy celu naszego. I są creepery.
Uwaga, uwaga, kolejna skrzynka.
O, zrobi się nara! Creeper ginie, creeper leci w dół. Teraz jeszcze pajączek, nara, pajączek.
Okej, nie będę ci mówić, co jest w tej skrzynce.
Pajączek też.
Sobie zobaczysz najwyżej albo u mnie na odcinku, albo tutaj. Kurczak! O nie, nie spadłem! O nie, tam w lewym górnym rogu mój nick się zbagował, znaczy postać się zbagowała.
O, nie zapisze się jako.
Ale muszę jakoś zabić tego kurczaka. Dobra, ej, na hita był. Dobrze. Tutaj teraz chyba zrobię osobną w ogóle skrzynkę. Tutaj na jakieś drogie rzeczy. Na drogie rzeczy zrobię. Nie, dobra, to nie. Drogie rzeczy, że takie co na one blocku mogą się przydać. Ej, sadzonka drewna. Wiem! Zasadzę akacjowe drewno tam na tej drugiej wyspie.
Dobra, czemu ja spadłem, Boże święty.
O nie, mam trzy sadzonki.
Czemu? Mi się shift jakby odklikował. Automatycznie mi się shift odklikował.
Dwie sadzonki posadziłem, jedna została. Ej, ty masz w ogóle skina Steve'a, ja mam innego chyba.
Tak! Nie, nie mam z tym Steve'a.
U mnie masz, to się zbagowało. Widzowie, teraz idziemy za Jasioxem zobaczyć, ile on zbudował mostu, ale pamiętaj, ty musisz to trochę wysoko robić, wyżej trochę musisz to robić.
Mam dużo. Wiem, ale nie mam przedmiotów do wysokiego.
Jak to no? Robisz jedną półpłytkę, na jednej półpłytce robisz drugą. Ja tu za tobą jestem. I tak wyżej po prostu, jak już będziesz trochę nad tą wyspą, tak z 2-3 kratki, to wtedy można. Ej, albo ja mam jakieś zwidy, albo tu przed chwilą walnął piorun. O nie, szkielety.
Bo nie jestem.
Dobra, widzowie, spróbujemy przejść. O, misja samobójcza! Ty, jednak nie. Ej! Ale się wystraszyłem, już miałem zawał, straciłem jedno serce, bo we mnie szkielet walnął tak, że prawie spadłem. Widzowie.
Jak pewnie coś się kurde psuje.
No wiem, już raz spadłem. Widzowie, teraz nie mówię nic Jasioksowi. Ty tu nie przychodź do mnie. Zrobimy mu niespodziankę, że tak powiem. Zobaczcie, widzowie, jaka to jest niespodzianka. Taka niespodzianka. Widzicie? Fajna niespodzianka. Dobra, nie patrz tutaj. Nie przychodź mi. O nie, kolejny szkielet. Mi się wydaje, że ta niespodzianka może ci się spodobać, ale to... Może wiem... Ej, nagle mnie przekierowało blok niżej. Halo.
No, halo.
Blok niżej spadłem. Ale mi się wydaje, że... Ty nagrywasz, czy masz cięcie?
Nie mam cięcia, dlatego że ja nie chcę takiego długiego odcinka, wiesz.
Dobra. To mi się wydaje, że ten prezent nie będzie. Może włącz nagrywanie teraz i powiem coś widzom twoim.
No.
Włączyłeś?
Słuchajcie, widzowie, Adek ma coś do przekazania.
Mam niespodziankę dla Jasioxa, ale uwaga, uwaga, jak chcecie zobaczyć, jaka to jest niespodzianka, to wejdźcie na mój kanał, bo niestety na kanale Jasioxa tej niespodzianki nie będzie widać. Dlatego jak chcecie zobaczyć, co to za niespodzianka dla Jasioxa, to musicie wejść na mój kanał.
No.
To jakaś dziwna dziura się zrobiła. Dobra, tutaj widzowie teraz wchodzimy i chyba nie powiedziałem wam wcześniej, bo zapomniałem, albo wyleciało mi to z głowy. Przepraszam, że nie ma intra, ale...
Mówię już.
No ale chyba nie mówiłem, że postaram się na kolejny odcinek załatwić. O nie.
Oj.
Już widzisz, jaka to jest niespodzianka. Niespodzianka to, że chciałem przejść do kolejnej wyspy, żebyś mógł zobaczyć, co w niej jest jako pierwszy.
Ale się nie udało, widzowie. No niestety.
Ale ta wyspa jest o wiele bliżej niż tamta. Ta tutaj jest daleko.
No tak, dlatego właśnie chciałem do niej szybko przejść. I jak coś mamy dużo drewna w skrzyni. A jeszcze mam siodło, zapomniałem siodła odłożyć. Mam 3 chlebki w ogóle. Dobra, myślę, że... Kurde, tu ciągle pioruny walą. Zużyję wszystkie te półpłytki i jak je zużyję już, to pójdziemy jeszcze do naszej bazy.
Mam enderperłę.
Enderperłę masz?
Nie, nie, creeper, creeper! Ja cię!
A ja zapomniałem, że ja mogę biec.
Nie.
Ja przecież nie dość, że mogę zginąć.
Mam dwie enderperły.
Nie dość, że mogę... Ej, zombie villager.
Ej, mam dwie enderperły.
O, nice. Ja sobie w ogóle podmienię mój drewniany kilof na kamienny. Dobra, odkładam siodło. I teraz, uwaga, uwaga, z całego pozostałego drewna, jakie zostało... Czemu chciałem powiedzieć z całego pozostałego drewna, które pozostało? No, z drewna, które zostało nam, pójdziemy... Zrobiłem półpłytki, już zrobiłem w sumie i pójdziemy tam. A później mi się wydaje, że to, co jest na dużej wyspie, zobaczycie niestety, ale albo na szczęście, na kanale Jasioxa. U mnie tego nie będzie, no bo coś za coś. Niespodzianka ode mnie jest na moim kanale, a duża wyspa jest na kanale Jasioxa. Dlatego jak chcecie zobaczyć, co tam będzie, to musicie wejść na kanał Jasioxa, nie? No.
No.
Żeby wszystko tutaj zobaczyć. Wchodzimy wyżej. Mi się wydaje, że jeszcze trochę pod... Ej, ja nie wiem, ten świat tak wygląda. Nie wiem, czy tobie też się tak wydaje, Jasiox, że ten świat wygląda, jakby to miało być z 20 odcinków seria.
No tak.
Ale mi się wydaje, że oczywiście, jeżeli chcecie, to możemy tak zrobić, że i na przemian co tydzień będą odcinki, ale jeden na moim kanale, jeden na kanale Jasiox, ale napiszcie jeszcze nam w komentarzach, czy chcecie, żeby moja perspektywa, jakaś tam część była na moim kanale, i część tam i perspektywa Jasioxa była na Jasioxa kanale. Czy chcecie po prostu dwie perspektywy na dwóch różnych kanałach, czy chcecie Na przemian odcinki u nas. Dobrze. Tutaj jest jakieś w ogóle miasto ogromne, które jest chyba, no tak się wydaje, że jest dwa razy bliżej niż ta twoja wyspa, do której ty idziesz.
No tak. Nie, 4 razy bliżej.
No. Ale jak masz pół płytki, to możesz tam dokończyć, ale ja niestety, znaczy, nie wiem czemu mówię niestety tak dużo razy. Idę jeszcze zdobyć trochę.
To Gośka! Kurde, no i lipa.
Spadłeś? No i jeszcze tam trzeba dojść, ale do tego właśnie potrzebuję jeszcze trochę drewna. Dobra. Ej, jest kamień! Jest kamień! Mamy jakieś opóźniony czas reakcji. Jest żelazo, dobra. No to może teraz ty coś powiedz, no bo może ty poprowadź też swój odcinek i mój trochę, bo ja już gadam tyle, że...
Ja jak na razie jakby no, jakby to, najbardziej drewno, ja jak na razie nie mówię nic, jakby ja cięcie, bo ja nie, no ja robię krótkie odcinki, bo potem to odcinek się długo wrzuca, bo mi się nie chce wrzucić.
Widzowie pewnie widzicie teraz, że to dzięki Jasioxowi oczywiście, że odcinek cały jest zmontowany, prawdopodobnie jest jakaś muzyka w tle czy coś, są cięcia, no bo niektóre rzeczy jak tak gadamy bez sensu, to je trzeba wyciąć, nie?
Znaczy cięcia, jak mi się uda zrobić, to zrobię, ale cięcia to już jest bardziej skomplikowana rzecz, bo ja jakby robię tak, że ja mam te cięcia już wstawione, że klikam guzik i mam już i mi się po prostu robi cięcie, jak chcę wznowić film, to po prostu klikam znowu jakiś guzik.
No. No. I ja też tak miałem. Ej, zaczekaj, no ja tu przyszedłem budować. Nie, no co marnujesz całe drewno?
No czekaj, tutaj dałem wysokość trochę.
No ale ja też chciałem to zrobić, to z pół płytek robię ciągle. Dobra, teraz już prosto, ja prosto, ja prosto. Zaczekaj, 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 zaczekaj. Ja teraz idę, ale spokojnie. Całą wyspę ty możesz pierwszy zwiedzić. Ty pierwszy wejdziesz na wyspę.
Nie, ja chcę z tobą.
No ale ty pierwszy wejdź pierwszy.
Ja chcę z tobą.
Dobra.
Nie, z tobą, ja zawsze.
Jesteśmy na wyspie, proszę, ty przodem.
Malutkiej wyspie, jak na razie.
O Boże, ej, ale dobra, tu jest ciemny dom, jest dużo ziemi bardzo. Skrzynka, zobacz, co jest w tej skrzynce. Może zawartość tej skrzynki zobaczycie u Jasioxa. Ja wam nie będę... Ty nie mów, co to jest, co tam jest. Możecie u niego zobaczyć.
No.
Oczywiście.
To jest, to jesteśmy tutaj, jesteśmy jakiś, tam jak na razie przestałem się budować, jesteśmy, idziemy na kolejną wyspę, to jest skrzynka, tą skrzynkę zobaczcie jej tylko na moim kanale, to jest w tej skrzynce.
Nie wiadomo, czy co tam jest. Znaczy no, ciekawe, nieciekawe, nie wiem, ale mogę powiedzieć małe coś?
Zobaczycie to na kanale Jasioxa. No.
Mogę powiedzieć małe coś? Jest tam książka.
A z jakimś zaklęciem?
Nie, zwykła.
O, ale też może być.
No tak, więc się budujemy teraz już na tą wyspę.
Dobrze, widzowie, mi się wydaje, że na moim kanale to by było na tyle. Jeszcze trochę sobie pogramy na kanale Jasioxa. Tutaj zobaczycie, co jest w tamtej, tam, hen, hen daleko wyspie. I mi się wydaje, że taki idealny specjal, że co 5 odcinków będziemy iść na jakąś ogromną wyspę, albo co dwa, co parę odcinków będziemy iść na ogromną wyspę.
Nie.
Na przykład teraz ogromna wyspa będzie u ciebie jako pierwszy odcinek, a na przykład kolejna będzie u mnie za parę odcinków, na przykład ten smok albo tamto. Mi się wydaje, że tamto miasto i sobie zostawimy na którymś tam, może na piąty odcinek, czy na czwarty, nie wiem, jeszcze zobaczymy. Także u mnie to by było na tyle.
Będą cztery.
Jak chcecie zobaczyć, co jest na tamtej wyspie, to wejdźcie na kanał Jasioxa i jak sobie w ogóle tutaj radzimy, wejdźcie na kanał Jasioxa, zobaczcie wszystko, no i subskrybujcie,
Link w opisie.
łapkujcie, link w opisie oczywiście, no i pa pa!